Dodawanie istniejących receptur oraz usuwanie receptur na poziomie zlecenia jest wykonywane za pomocą okna ustawienia produkcji. Rozwijamy kontener zlecenia produkcyjne i kontener zlecenia, do którego chcemy przypisać recepturę. Rozwijamy kontener stanowisk na wybranym zleceniu i kontener stanowiska, w którym znajduje się czynność, do której chcemy przypisać recepturę. Rozwijamy kontener czynności na wybranym stanowisku. Rozwijamy kontener wybranej czynności oraz kontener receptur przypisanych do tej czynności. Recepturę można przydzielić do czynności, która ma już swoją recepturę. Nazwa takiej czynności jest napisana czerwoną czcionką. Receptura może być dodana do czynności, która jeszcze nie posiada przypisanej receptury. Nazwa takiej czynności ma czarną czcionkę. Rozwijamy kontener czynności, a następnie kontener czynności, która posiada recepturę, którą chcemy przypisać do zlecenia. Przenosimy wybraną recepturę do kontenera receptur w kontenerze czynności na wybranym zleceniu. Po potwierdzeniu decyzji receptura zostanie przypisana do czynności na zleceniu. Jeżeli czynność nie posiadała wcześniej żadnej receptury, nazwa czynności zmieni swój kolor na czerwony. W celu usunięcia receptury ze zlecenia wybieramy recepturę znajdującą się w kontenerze receptur przypisanych do czynności wykonywanych na zleceniu. Wybieramy opcję Usuń lub po kliknięciu prawym przyciskiem myszy na nazwie receptury wybieramy opcję Usuń z menu kontekstowego. Po potwierdzeniu komunikatu receptura zostanie usunięta ze zlecenia.